Hej, jesteśmy tutaj ponownie i chcemy w ogóle ogłosić e, wieczór kolendowy, który odbędzie się teraz w grudniu. I Milena Jukiel, która w ogóle super śpiewa, jak wszyscy zresztą wiecie w ogóle z YouTube'ów i w ogóle, chcę tutaj powiedzieć na ten temat. Także Milenka, kiedy ten, kiedy ten wieczór kolędowy będzie? To jest dla Polaków w ogóle, czy mogłabyś powiedzieć szczegóły tego?
Tak. Koncert odbędzie się piętnastego grudnia w sali w budynku Ravenscourt Art Hall.
Aha. Okej.
Jest to w budynku kościelnym naprzeciwko stacji Ravenscourt.
Tak. To jest...
Tam ostatnio była konferencja dla kobiet, Kobieta na wiosnę.
A, to trochę osób było od nas przyszło, nie? Wtedy tak.
Tak, tak, to tam byśmy właśnie chętnie Was widzieli ponownie.
Mhm. Tak.
Zaśpiewa tam Magda Brodziak, Kornelia Kadecka, Patrycja Kalińska, Karolina Koman, ja również i będzie nam przygrywał Rafał Motycki.
Mhm. Super. Czy to będzie w ogóle tak, e, będą same kolendy śpiewane? To jest po polsku, tak?
Tak, tak, tak.
To jest dla Polaków?
To jest zorganizowane z myślą o Polakach i bardzo byśmy zachęc-, zachęcili Was wszystkich, żebyście przyszli, wzięli udział w, w tym naszym wspólnym kolędowaniu, przynieśli też coś do jedzenia, żebyśmy mogli po prostu spędzić ten wieczór, ten czas popołudniowo-wieczorny razem w takiej polskiej, miłej, rodzinnej atmosferze.
Mhm. Okej. Tak.
Cała impreza zaczyna się od godziny szesnastej do dwudziestej.
I to jest którego dnia jeszcze raz?
piętnastego grudnia, sobota.
Sobota. I to jest e, za jakąś opłatą?
Nie, wstęp jest wolny.
Wstęp jest wolny, czyli po prostu każdy może przyjść, czy może przyjść z dziećmi, z rodzinami.
Tak, jest, jest salka, jest kresz zapewniony, także będą gry i zabawy dla dzieci.
O wow, czyli trzeba coś przynieść do jedzenia, tak żeby móc się podzielić razem wspólnie. Dobrze by było.
Dobrze, by, fajnie by było.
<laughs> Okej, pierogi ja lubię. <laughs> A ty co lubisz?
No, to świetnie. No ja lubię wszystko generalnie.
<laughs> A lubisz wszystko, okej. To czyli to, to jeszcze raz powiedz dzień
piętnastego grudnia od godziny czternastej do dwudziestej.
i adres?
Ravenscourt Art Hall to jest budynek kościoła kościelny naprzeciwko stacji Ravenscourt.
Tak. Ravenscourt. To jest jaka linia?
Ravenscourt.
Wiesz, jaka to jest linia może?
To jest linia Circle, District, District Line, yes.
Nie wiesz, district? Może district.
Mhm.
Mhm. Okej, serdecznie zapraszamy i do zobaczenia.
Pa, pa.
Cześć, pa pa.